<clears throat> Drugiego grudnia. Piękna pogoda, cieplutko, no i oblot pszczół. Zamiast śnieg, to mamy oblot. Trzeba to zarejestrować, bo takie anomalie się nie zdarzają często. Gdzie słoneczko świeci, tam i pszczoły wychodzą, zaczynają wychodzić. No, tak samo już i tu. I nawet buckfasty się już obudziły z zimowego snu. O, nawet na dole odkłady <clears throat> zaczynają chodzić. Pięknie, żeby to tylko tak na wiosnę było wszystko się oblatywało. Ha, ha, ha. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I słoneczko, i staruchy też wychodzą. By się im tylko w głowach nie poprzewracało. I Primorska też wyszła na pole. Będą nosić tradycyjny miód spadziowy później. Ciepło. Pięknie jest na polu. Nie we wszystkich rodzinach wychodzą, bo jest cień. Ale te, co są do słońca, zaczynają się pokazywać. Może to i dobrze, a może i źle. Powinien być dla nich dzień spokoju. Taka zima. Pięknie. A już słońce zachodzi. To